Siemaneczko, z tej strony Ogryz, witam was serdecznie w pierwszym odcinku na moim kanale. Jako że to jest mój pierwszy odcinek na kanale, mam dla was giveawaya. Na właśnie, już wam pokazuję. Na właśnie taką AWP Bloodborne, nie wiem, ile ona jest warta, ale na pewno jest trochę warta. Więc co trzeba zrobić? Trzeba zostawić lajka i subskrypcję i napisać w komentarzu, co mam nagrywać i czy mam dalej nagrywać i kontynuować. Co sądzicie o tym? Czy mam nagrywać, czy lepiej nie? Jak myślicie z moją przygodą na YouTubie? Byłbym wam wdzięczny, żebyście tak przyjęli. Też wbilibyście na Discorda. Byłoby mi bardzo, ale to bardzo miło, bo też szukamy osób, szukam też montażysty, bo nie mam. Grafika tam trochę mam, bo mój kolega mi robi grafiki. Jeżeli on to ogląda, to serdecznie pozdrawiam. No to tyle mam do powiedzenia. Jeżeli chcielibyście wygrać, jeszcze raz pokażę takiego Bloodborne'a, no to zostawcie łapkę, subskrypcję, no i napiszcie w komentarzu, jakie gry nagrywać i czy to dalej kontynuować. Więc żegnam was serdecznie, najprawdopodobniej będą live'y, więc na razie, do usłyszenia, cześć.